Aisza. Piszą mi: Aisza, czemu nie szukasz tego swojego zacisza? Piszą do mnie dziś: Aisza, powiedz, czemu nie szukałaś tego zacisza? Ja mówię, kurwa cisza, jaka cisza? Przecież ja tu wiszę i se piszę, nie wsłuchuję się w tą ciszę. Tak słowo po słowie, te myśli w głowie sobie łowię. Chociaż z głowy pół, bo połowa chyba jest na łowach, chyba jest na łowach. Ta moja druga mózgu połowa, ta mądrzejsza i ta lepsza. A ta druga zaś przypomina zawsze wieprza i tak napieprza słowotocznie. Widzisz, kurwa, znowu tą wyrocznię? A teraz w tym roku, teraz w tym roku miałam już nie być w amoku, tak w tym roku miałam już nie być w tym standardowym amoku, ale kurwa co? Znowu jestem w szoku. Znowu jestem w szoku. Tyle wstecznych było kroków, bo po zmroku mała siedzi, mała kurwa bredzi i o.